Siemanko, z tej strony MystekNaGiełdzie, a to kolejny odcinek. Tym razem moje początki z inwestowaniem. I tak, co w tym odcinku Wam opowiem? Czynniki, jakie wpływają, wpływały w sumie na zainteresowanie inwestowaniem, skąd mam pieniążki na inwestowanie, nauka i pierwsze kupno obligacji, jak u mnie wyglądało, przedstawienie początków w inwestowaniu, w tym pierwsze kupno akcji, jakich rzeczy innych, <laughs> czym kierowałem się wcześniej, inwestowaniem w nieznane dla mnie podmioty, no i dywidendy w sumie moim głównym wyznacznikiem w tamtym momencie. I to będzie taki bardziej luźny odcinek, a bez żadnych opinii czy rzeczy takich związanych bardziej z inwestowaniem, bardziej moja przygoda, jak do tego, od tego zaczynałem i dlaczego zacząłem przygodę z inwestowaniem. No i na to miała wpływ głównie wysoka inflacja zżerająca moje oszczędności, gdzie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego skumulowana inflacja wynosiła w okolicach trzydziestu pięciu procent, gdzie siła nabywcza tysiąc złotych w dwa tysiące pierwszym spadła na sześćset pięćdziesiąt złotych w dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i to w sumie dużo daje do myślenia, że twoja kasa, którą oszczędzasz przez gospodarkę i no przez inflację, może stracić tak naprawdę dużą część swojej wartości. No i tak, ja zaczynałem w sumie też czytanie trochę w sumie tako, że no patrzę, no mam troszkę pieniędzy odłożonych, no i mówię, hmm, może zacznę by te pieniążki chociaż trochę pracować. No i włożyłem swoje pierwsze siedemdziesiąt tysięcy na lokacie cztery procent, a wtedy inflacja wynosiła więcej niż dziesięć procent. Także hmm, panie, coś tu nie gra chyba. Jak z tego mam, panie, tak się nie robi, mówią. To tak się zastanowiłem, no kurde, uczyłem się matematyki, więc cztery procent minus dziesięć procent to i tak daje minus sześć procent. Oczywiście jeszcze nie uwzględniając tego podatku. Więc hmm, coś tu trzeba zrobić z tą kasą, żeby nie traciła tak na wartości. Także w tamtej chwili akurat miałem w miarę, powiedzmy, dość spore oszczędności. No i nie miałem wtedy jeszcze bez jakichś swoich mieszkań czy jakichś zobowiązań zbytnio dużych. Wiadomo, dwadzieścia lat, coś okolicy tego. No i zbierało się, że wpływy to były dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no okres tam trzy i pół letni, wydatki w okolicach stu sześćdziesięciu siedmiu tysięcy, czyli powiedzmy, że tak mniej więcej kilkadziesiąt tysięcy się nazbierało z tej Mamonki. No i tak, zastanawiacie, po co oszczędzać pieniądze w ogóle? Przecież można je wydawać. No i w sumie można oszczędzać w sumie głównie na marzenia, jakie się ma tak naprawdę. No gdzie moje to jest na przykład dom, powiedzmy taki jak na obrazku fajny, no z ogródkiem. <laughs> No fajne jakieś sportowe auto oczywiście może być. Czy tam podróże w jakieś tam odległe kraje. Jakiejś Tajlandii, innych rzeczy, U S A, coś takiego. Zobaczyć, jak ten świat wygląda. No i panie, skąd na to pieniążki? No wiadomo, to wszystko kosztuje. Ja zaczynałem w sumie pracę na etacie w okolicach, powiedzmy, dwa tysiące siedemnastego roku, ale tu mamy z dwa tysiące dwudziestego akurat, mając tam chyba dwadzieścia lat. Nie no, troszkę więcej, dwadzieścia. Nie no, dwadzieścia lat. No. Więc tak poszczególne wyglądało, jak to wyglądało wynagrodzenie w tych latach. I to jest do września, gdzie w sumie no, kilka miesięcy wcześniej zacząłem inwestowanie. Więc głównie moja branża to branża logistyczna, powiedzmy. Ale nie ma po co więcej zdradzać, więc lecimy dalej. I tak. Zastanawiałem się, jak mogę sobie zwiększyć te oszczędności w sumie. No i przykładowo mogło być zmniejszenie wydatków na niepotrzebne zakupy, na przykład, no powiedzmy. I tak, przykład moich wydatków. Akurat w, w, zacząłem w dwa tysiące dwudziestym czwartym rozpisywać sobie mniej więcej, w jakich grupach wydaję, na co wydaję, ile wydaję w miesiącu. No i przykładem z moich wydatków na przykład na coś w sumie, co jest niepotrzebne, na przykład na słodycze. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku bez stycznia. No i wynosiło to przykładowo od lutego sto trzydzieści złotych, w marcu osiemdziesiąt siedem złotych, w kwietniu dziewięćdziesiąt osiem złotych, w maju wiadomo lato i te rzeczy, lody i takie rzeczy, więc więcej to wynosiło. No i w sumie wyniosło to około tysiąc czterysta czterdzieści złotych w roku, jeszcze nie licząc stycznia. I przekładało się to na pięć procent mojego budżetu, który <laughs> moich wydatków w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc jest to dość spora kwota, uwzględniając oczywiście rocznie. Co można z tym zrobić? No wiadomo, słodycze to nic dobrego dla zdrowia i tym bardziej dla naszych pieniędzy, które zarabiamy. Więc redukując tą pozycję możemy przeznaczyć dodatkowe sto dwadzieścia złotych na inwestycje. Na przykład <laughs> w jakiś podmiot, który robi, robi te słodycze. Więc tak, jak to zrobić? No postanowienie to jest najważniejsza rzecz. I nawyki, żeby nie konsumować słodyczy, cukru. To dla mnie działa jak najbardziej. Oczywiście od razu możemy sobie zmniejszać to konkretnie. Powiedzieć stop, no zmniejszać to zapotrzebowanie na cukier.
Więc tak. I kolejnym czynnikiem, jak można sobie zwiększyć oszczędności, na przykład nadgodziny w pracy można wziąć, zwiększyć efektywność swojej pracy. No, w moim przypadku to był na przykład zwiększenie akordu, nadgodzinki dodatkowe. No jak to się przekładało na przykład na wynagrodzenia od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i systematycznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było to siedemnaście procent większe wynagrodzenie, w dwudziestym trzecim dwadzieścia cztery procent. No ale wiadomo, czym większa baża, tym ciężej się podnosi to wynagrodzenie, więc i w na przykład dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było to plus szesnaście procent. No i co jeszcze można zrobić z tym? Oczywiście zmniejszyć wydatki. No i tu mamy wykres od dwa tysiące dwudziestego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak te wydatki się kształtowały u mnie. No, przykładowo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku były większe niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, aż o dwadzieścia cztery procent. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim zmniejszyłem o czternaście procent, no i w dwa tysiące dwudziestym czwartym zmniejszyłem o dwadzieścia pięć procent. No wiadomo, inflacja rośnie, ceny też rosną, ale jakoś da się te wydatki zmniejszać systematycznie. No ale wiadomo, no dojdziemy do takiej bazy, że już będzie ciężko z czegoś zrezygnować. Więc w przyszłych latach może się to jakoby nie napędzać zbytnio, więc polecam podnosić swoje wynagrodzenie bardziej. I tak, od czego możemy zacząć interesować się inwestowaniem? No i główną rzeczą jest oczywiście nauka. W tym różne źródła wiedzy, które możemy czerpać na dany temat. Na przykład ja zacząłem akurat od Inteligentnego Inwestora. No dość stara książka i nie wszystko jest w sumie teraz opisane, co powinno być w niej na stan dzisiejszy, no ale z fajnym wprowadzeniem. Kolejną fajną rzeczą jest inwestowanie dla każdego Mateusza Samołyka, jak i jego blog oczywiście, no wysłuchałem cały, więc fajnie. I różne kanały na YouTubie, no wiadomo, Inwestomat, Independent Trader, no oraz powiedzmy dla takiego budżetowania i wyjścia z kredytów innych rzeczy Marcin Iwuć. I jeszcze książka, o którą w sumie jako pierwszą zacząłem, to Bogaty, Biedny Ojciec Roberta Kiyosakiego. No, powiedzmy, że jest ciekawa książka na start. Pokazuje, jak można inwestować różne kwoty.
I tak, od czego zaczynałem? No, zaczynałem od pierwsze założenie konta takiego inwestycyjnego, akurat to było w banku P K O z żubłem. <laughs> No i kupienie pierwszych obligacji dziesięcioletnich E D O. I zacząłem to w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i sobie kupiłem pięć sztuk tych właśnie obligacji. No i jak wyglądały moje pierwsze transakcje na akcjach i innych instrumentach. Tu powiem o koncie z X T B. No i pierwszym moim zakupem akcji była spółka norweska chyba, z tego co widzę. Nie jestem pewny, bo kupiłem to po prostu fajnie kurs był, że była taka górka i teraz była jakaś, powiedzmy, że na dołku. Mówię, a fajny wykres, może wzrośnie, tam odbiję do tego co było. Więc sobie patrzę, no sobie kupię piętnaście akcji po dwadzieścia pięć chyba złotych to było. Patrzę, no teraz patrzę z tej perspektywy, no co to jest za spółka w ogóle, nie? No i kolejną moją transakcją było polski czempion Pepco, kupiony po trzydzieści siedem i pół złotego. No i Pepco jakiego drugi zakup, trzy sztuki. Chyba szybko wyszedłem z tej inwestycji, jak spadło do chyba dwudziestu siedmiu złotych. No powiedzmy, no tu się skupianie w sumie, no też fajny wykres, jakieś tam różne rzeczy, że polecają kupić te Pepco na YouTubach. No wiadomo, się skusiłem. No kolejne są jakieś zabawy z dziwne losowe krypto na C F D kach. I tu po prawdzie niby na ma-, ma-, make-, makerze, maker, może tak bardziej po angielsku, zarobiłem troszeczkę, no na Pcoinie straciłem. I kolejnym jest jakiś C F D ki na gaz losowe, nie wiem, po prostu. Patrzyłem też pewnie w sumie na kurs, jak to wyglądało, że była taka pionowa do góry linia i teraz sobie spadła. No to mówię, mm, może niedługo wzrośnie, to se kupię. No jednak nie wzrosło. No i tu jakiś C F D ki wesoły na Intel. W sumie chciałem kupić normalne akcje, no ale klasyczny błąd, to nowicjusza nie spojrzałem. Sobie kupiłem C F D K na Intel, jedenaście sztuk. No i akurat tu zarobiłem sobie potężne osiemdziesiąt dwa złote. No i cud, że to nie spadło do teraz, bo przy aktualnej cenie było to dość spory minus i pewnie zniechęciłoby mnie to do dalszych inwestycji. No ale wyszłem na plus. I jeszcze jakaś losowa sk-, sku-, spółka Skarbu Państwa, gdzie wiadomo w pandemii był taki wystrzał do góry ze względu na te, czy to nawet przy wojnie było, że te nawozy wystrzeliły tak do góry. Spółka oczywiście też wystrzelił do góry. Mówię, hmm, fajny wystrzał był wtedy, fajna cena była. To pewnie wzrośnie tutaj. No i jest dalej boczniak, jest w podobnych cenach przez dwa i pół kolejnego roku.
No i kolejnym moim błędem w sumie początkującego nowicjusza patrzenie tylko na dividend yield, czy tam wypłaty dywidendy, ile dana spółka wypłaca. No i przykładem jest moja super transakcja na Medifaście. Cztery w sumie akcje kupione po siedemdziesiąt cztery dolary. Coś takiego chyba to było. No i tu macie kurs, jak wygląda. No i tutaj jest, kiedy kupowałem przy dividend yieldzie dziewięć procent. Bezsensowny kompletnie zakup. I po kilku, nie wiem, miesiącach czy tam czegoś rzeczy już zakończyli wypłatę, że już nie będą wypłacać dywidendy. I postanowiłem, że sprzedam. Oczywiście na dużym minusie, czterysta złotych w plecy. Bardzo ładnie. No tutaj wiadomo, zapowiedź, że rezygnuję z dywidendy, gdzieś koło tego było, nie pamiętam już dokładnie. No i tu jak wygląda kurs aktualnie, czyli byłoby w plery z dziewięćdziesiąt procent. Więc nie polecam patrzeć na dywidendę. Polecam przeanalizować spółkę fundamentalnie, jak to wygląda. No i tu akurat była spółka zajmowania się z tymi chyba zdrowym stylem życia, czy coś takiego było. No i patrzenie kolejnym przykładem, patrzenia tylko na dywidendę jest w sumie potężne polskie spółki, w tym Wittchen oraz P C C Rokita. Wiadomo, P C C Rokita bardzo duża dywidenda. Za rok pandemiczny była coś takiego, dwadzieścia parę złotych. Mówię, no fajna cena jest. sto cztery złote, wypłacają dwadzieścia w dywidendzie. No, kupuję dwadzieścia procent dywidendy, chyba wtedy było coś takiego. Wittchen podobnie też, około dwanaście procent chyba za ostatni rok. Hmm, kupię sobie, na pewno będzie dalej taka wysoka dywidenda. No i jak P C C Rokita wyglądała od tego czasu. Tu mamy mój zakup. Tutaj słabsze były już wyniki. Tu chyba odcięcie dywidendy było w tym miejscu i tu sprzedaż. A kurs wygląda dalej, nurkuje i jest teraz w okolicach siedemdziesięciu pięciu złotych. Czyli bez sensu patrzenie na dywidendę, bo chyba zmniejszyli ją do ośmiu złotych, a teraz może być jeszcze mniejsza. No tu moje zakupy Witchena. Jak to wyglądały? Tu jest zakup, tu jest wodospad. Lekki wzrost potem, tu jest kolejne do kupienia. Był jeszcze lekki wzrost do trzydziestu pięciu złotych i tu gdzieś odcięcie dywidendy, to wypłata dywidendy. No i teraz mamy kurs po dwadzieścia złotych. Czyli nie, nie polecam patrzeć tylko na dywidendę bez żadnej analizy spółki. No i patrzenie dywidendy, kolejne jest jakieś losowe dywidendy z wysoką dywidendą, jakieś Fallen Angel High Dividend Yield, czy High Yield Core Bond.
No i po, to było chyba z pół roku trzymałem to, na jednej miałem dwadzieścia złotych straty, na kolejnym czterdzieści złotych straty, no i były też, powiedzmy, że piki dobre, ale to jest to kupowanie po prostu losowo, tylko E T F-ów. No, patrz, dużo wypłacałem, z dziewięć procent, z siedem procent, no kupuję, no. No i na jednym byłem nawet z zyskiem, trzysta złotych odrobione z Medifastu, więc hehe, super. No i jakie wnioski wyciągnąłem z tego? Najpierw wiedza, a potem jeszcze więcej wiedzy. Bez tego nie ma co inwestować. Nie poleganie na opinii innych, lecz branie jej pod uwagę. No to wiadomo, na YouTubie sobie możemy sobie w sumie pooglądać, że kupuj, kupuj, na pewno wzrośnie. To na pewno jest to rok konsumenta tym razem będzie. Kupuj Pepco. No, a warto samemu sobie przeanalizować, jak to wygląda. Czy może wyglądać. I kolejnym jest nieinwestowanie w podmioty, do których nie posiadam odpowiedniej wiedzy. No przykładem jest to krypto, w sumie ten Medifast też może być przykładem, jakaś spółka losowa, jakaś spółka Skarbu Państwa bez żadnej analizy. No dużo jest tego, tych rzeczy, jakieś kontrakty na gaz, też bez sensu jest kompletnie wchodzenie w to, gdy nie masz żadnej wiedzy na ten temat i możesz tylko stracić w sobie. Większe skupienie się na rozwoju spółek niż na dywidendzie, no to też jest czynnik i możemy powiedzieć, że wniosek główny, że nie skupianie się, że spółka wypłaci w ciul kasy na dywidendę bez żadnego rozwoju. No i spółki też cykliczne, które w jednym roku wypłacą dwadzieścia procent, a w kolejnym nic. Więc też to jest takie inwestowanie bardziej związane z hazardem niż na jakimś logicznej analizie. No i własna analiza. No i poprzez własną analizę i rozpisywanie negatywnych jak pozytywnych czynników możemy bardziej, lepiej wybierać spółki. No i budowanie własnej strategii, trzymanie się jej też może pomóc nam w lepszym ogarnięciu portfela. No i mam do Was malutkie pytanie, a jaką spółkę Ty kupiłeś jako pierwszą? Zapraszam do podzielenia się w komentarzu i mam nadzieję, że nie jest to Pepco. Także dzięki za oglądanie, no i zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz wpadajcie na kolejne odcinki. Żegnam uprzejmie.